Hej kochani, nie wiem, co to za odcinek będzie. Może to będzie taki odcinek, że pokażę Wam tylko swoje zakupy, a może będzie to coś więcej. W każdym razie rozpocznę od tego, że zrobiłam sobie różne fajne zakupy i chcę Wam się nimi pochwalić. Po pierwsze są to zakupy z Hebe. Wiem, ostatnio często zamawiam Hebe, ale to jest tak, słuchajcie, że robię sobie trochę zapasów, to po pierwsze. Mam w tym tam swoje cele, a po drugie to jest też tak, że to jest też tak, że słuchajcie, wiecie, część rzeczy mi się skończyła wcześniej, część rzeczy kończy mi się później, wiecie, takich różnych, nie? Więc sami zaraz zobaczycie, że tutaj takich rzeczy, że tu są inne rzeczy niż przedtem. Mianowicie, z rzeczy do twarzy są dwie rzeczy. Jedna to jest Apis mgiełka, tym razem pomarańczowa do twarzy. To jest taki tonik. Wiecie, że teraz mam różaną, a to jest pomarańczowa. Ślicznie pachnie. Naprawdę. Śliczny zapach, tylko że to jest taki zapach, który nie jest tylko pomarańczowy moim zdaniem. Tu jest tak jakby pomarańczka i jeszcze coś. Bardzo są fajne te mgiełki, polecam Wam je, bo ja już je przetestowałam i naprawdę świetne produkty. Także bardzo, bardzo, bardzo polecam. To jest jedna rzecz, którą zakupiłam. Druga rzecz do twarzy to jest coś, czego mi absolutnie ostatnio brakowało i nie miałam w ogóle. I stwierdziłam, że bardzo potrzebuję, ponieważ moja skóra ostatnio się trochę zbuntowała, bo jednak tyle, ile ja ostatnio miałam rzeczy na głowie i ile się działo, to spowodowało, że no po prostu moja skóra absolutnie stwierdziła, że tak być nie może i zrobiła się kapryśna, niedobra. Zaczęły mi się robić różne tutaj dziwne rzeczy na tej skórze, nie wiadomo w ogóle o co chodzi, znaczy wiadomo o co chodzi, po prostu byłam zmęczona, może jeszcze trochę jestem, ale już coraz mniej. Byłam zmęczona to po pierwsze, po drugie, druga sprawa to jest taka, że, czekajcie, bo tu mój pies coś kombinuje, no połóż się, no. Druga sprawa to jest taka, że wiecie, byłam zmęczona, miałam dużo na głowie i ta skóra, no trochę stresu i myślę, że ta skóra się, no po prostu powiedziała dość, no naprawdę, powiedziała dość. Więc kupiłam sobie maskę do twarzy liftingującą Lale. Muszę Wam powiedzieć, że ta maska, po pierwsze, bardzo ładnie pachnie. To jest taki słodko-owocowy zapach.
Fajny bardzo i ma fajną konsystencję. O kurde, czekajcie, bo coś się z tego wylało. A już wiem. Troszeczkę się wylało oleju takiego, bo ona, ją trzeba, wiecie, ją trzeba trochę pomieszać. O, proszę bardzo. I ona jest taka rzeczywiście olejowo-kremowa, więc to jest bardzo bogata konsystencja. I to jest rzeczywiście nocna maska. Zakładacie sobie ją, no, nakładacie sobie ją na noc. I rzeczywiście, słuchajcie, no jest to absolutnie fantastyczna maska. Tylko że teraz muszę wziąć tutaj i powycierać. Więc naprawdę, słuchajcie, polecam Wam ją, bo ja już ją raz spróbowałam. I mega fajna maska. Tylko teraz muszę tutaj wytrzeć, bo mam olej na stole. Jak dotknę sobie do bluzki, to będę miała plamę. Dobra. I to jest druga rzecz. I tak, teraz, i to chyba do twarzy to tyle. I teraz słuchajcie, kolejną rzecz, jaką kupiłam, która mi się skończyła i to jest, tak jak mówię, zawsze najlepsza rekomendacja, że ja absolutnie polecam. Joop, żel do higieny intymnej, tu jest akurat chyba geranium i żurawina. Bardzo fajny, naprawdę świetny żel do higieny intymnej. Ja po prostu uwielbiam te żele, one naprawdę ślicznie pachną, są takie delikatne, takie no naprawdę nic nie podrażniające. Bardzo Wam te żele polecam. Jeśli nie spróbowaliście sobie jeszcze nigdy, nie spróbowałyście, to polecam, bo warto. To jest już kolejne moje, nie wiem, które opakowanie. Kupiłam sobie dwa, także tak. Również żel, tym razem pod prysznic. To jest z Apisa. Apis ma teraz, słuchajcie, taką serię, nie wiem, czy teraz, czy ja wyczaiłam ją dopiero teraz. Seria Fructis po prostu. I to jest akurat bananowy. I słuchajcie, naprawdę, uwierzcie mi, to jest taki banan. Aż bym zjadła banana teraz. Normalnie, słuchajcie, bananowy, przepiękny zapach bananowy, przepiękny. Mają jeszcze malinę, widziałam, no tam kilka widziałam, ale ja akurat wybrałam sobie ten bananowy, ponieważ ktoś mi go tam polecił i rzeczywiście, no przepięknie pachnie. Więc to jest druga rzecz, czy kolejna rzecz. I co jeszcze kupiłam? Ostatnia rzecz to jest, słuchajcie, szampon Yumi, malinowe nawilżenie. Słyszałam, że te rzeczy z Yumi są bardzo fajne i muszę Wam powiedzieć, że sama jestem bardzo ciekawa. No pachnie malinką. Taką ładną, wiecie?
No, taką letnią maliną. Słuchajcie, naprawdę super. Zobaczymy, jak ten szampon mi się sprawdzi. Dam Wam oczywiście znać. Mam po raz pierwszy coś z tej firmy, więc nie wiem, jak to się sprawdzi. Oni mają bardzo dużo rzeczy, mają bardzo dużo tych, jak się to nazywa, mają bardzo dużo różnych odżywek do włosów. No naprawdę mnóstwo, mnóstwo rzeczy. Zrobimy tutaj to. Także bardzo Wam polecam zapachowo na razie, bo na razie mi się bardzo to podoba zapachowo. Jest ładne, taka ładna malinka. Natomiast no nie wiem, jak się to, tak jak mówię, sprawdzi, bo jeszcze nie miałam. Natomiast słuchajcie, Hebe dało mi próbeczkę. Jest to próbka perfum. Perfum, które nazywają się Love Me, chyba o ile dobrze zapamiętałam. I wiecie, jaki to jest ładny zapach? Kurczę, bardzo mi się podoba ten zapach. To jest taki zapach. Trochę mi to kojarzy się z paczuli. Trochę tak jakby jakieś paczuli, coś takiego troszkę słodkiego, ale odrobineczkę dosłownie. No bardzo mi się ten zapach podoba. Nie wiem w ogóle, co to są za perfumy, bo ja w ogóle nie wiem nawet, że takie są. Dostałam próbkę, no więc ją sobie przetestuję. Jeżeli mi się spodoba, no to jest szansa, że po prostu zakupię to. Bo ładne, naprawdę mi się podobają. To są wszystkie zakupy z Hebe. Teraz, moi drodzy, przechodzimy do zakupów, które poczyniłam chyba po raz pierwszy w swoim życiu. Aż tak, bo ja generalnie naprawdę takich rzeczy nie kupuję. A tym razem poszalałam, bardzo poszalałam, ale poczułam taką potrzebę za wszystkie moje wielkie wysiłki, które ostatnio naprawdę myślę, że miałam ich mnóstwo, za wszystko, co ostatnio zdobyłam, czyli za wszystkie takie, wiecie, rzeczy, za moje osiągnięcia, za to, że pięknie zdałam egzaminy, za to, że dużo przeszłam. I tak naprawdę w związku z tym, że dużo przeszłam, nic sobie za to ani nie kupiłam, ani nie... No tak, po prostu nic sobie za to nie dałam. Pamiętam, jak zachorowałam, to mi mówiła koleżanka, że pamiętaj, że wyznacz sobie coś, żebyś jakby czekała na coś i żebyś potem miała nagrodę za to, że jak dzielnie wszystko zniesiesz. I wiecie, że nie wyznaczyłam sobie żadnej nagrody i teraz tak trochę powoli, powoli coś tam realizuję sobie. No i właśnie, i to jest tak, powolutku. Pierwsza rzecz to jest właśnie tak, że Trochę sobie kupiłam ciuchów. Druga rzecz to jest właśnie to, co Wam zaraz pokażę. I trzecia rzecz, no to na pewno będą wyjazdy wakacyjne w tym roku. Pierwszy już niedługo, także zobaczcie sobie. No i słuchajcie, i już Wam pokazuję, co ja kupiłam. Słuchajcie, no więc moi drodzy, nie wiem, czy Wy to widzicie, czy tutaj będzie napisane, ale chyba tak, bo tu widzę, że tu coś jest napisane, tylko ja nie wiem, jak się to czyta. No dobra, nieważne, pokażę Wam. Tada, jeśli to widzicie, a jeśli nie, to Wam zaraz powiem. Możliwe, że do góry nogami, więc tak. Ania Kruk, proszę Państwa. I to są, moje drogie panie, kolczyki. Uwaga, uwaga, będzie mierzenie, bo chcę Wam pokazać, jak wyglądam, ale będzie mierzenie na jednym uchu, bo mi się nie chce mierzyć na dwóch. I uwaga, pierwszy kolczyk, już Wam pokazuję, wygląda tak. Kółeczko z takim niebieskim brylancikiem. I teraz, proszę bardzo, założę na ucho i będziecie mieć okazję powiedzieć mi, co myślicie. I też jestem ciekawa, czy będziecie mieć swoich ulubieńców. Proszę bardzo. Tadam, wyglądam tak. No, więc tak wygląda. Bardzo ładne, cieniutkie kółeczka, na którym wisi sobie taki brylancik niebieski. No więc super. Moim zdaniem naprawdę ładne. I to są pierwsze. Uwaga, uwaga. Zaraz Wam pokażę kolejne. Tylko chciałabym to zapiąć. O, dobra. I teraz będą kolejne. Proszę bardzo. Kolczyki numer 2. Ups. Nie ma to jak odwrotnie wyciągnąć. Ale dobra, już jest ok. O, a co tu się stało? A ktoś tu coś źle włożył. No dobra, nieważne. Ktoś to tak włożył, że jedno pudełko musi być widocznie puste. O właśnie, to jest puste, dobra. Dobra, to w takim razie, dobra, no to będzie teraz to. I moje drogie panie, kolejne kolczyki, proszę bardzo. Tadam! Zwykłe, klasyczne kółeczka, jednakowoż podobno bardzo ładnie wyglądają. Tak wyglądają kolejne. Bardzo moim zdaniem ładne, klasyczne kółeczka. Naprawdę. Klasyczne, a jednocześnie takie, no naprawdę, kurczę, no coś mają w sobie. Śliczne są. No, co myślicie?
Takie ładne. To kolczyki numer, to były 2, tak? Tak. Teraz będą kolczyki numer 3. I tu się najbardziej waham, aczkolwiek usłyszałam właśnie, że można dokupić takie zabezpieczenia, żeby mi się nie żeby mi nie wypadły, bo ja się troszkę boję, że one mi wylecą. Uwaga, uwaga. Proszę bardzo. One mają takie, a zresztą w ogóle najpierw Wam pokażę może. Są takie łezki. I one mają takie tutaj, że widzicie, że jest tylko o, takie ucho, zakłada się i nic się nigdzie nie zapina. Ale dość długie to mają po pierwsze, więc no, szansa na to, że to wyleci, no to jest jakaś tam powiedzmy nie taka duża. A po drugie można tu podobno to jakoś zabezpieczyć, że są teraz takie silikonowe jakieś końcóweczki i można to tak zabezpieczyć, żeby to no, było po prostu ok, ale zobaczycie. Tak wyglądają. No, fajne i się coś dynda tutaj, ja lubię, jak się dynda. Ja uwielbiam takie kolczyki w ogóle, które takie są dyndające. No, ja lubię po prostu, jak się coś dzieje, wiecie, nie lubię, to tak jak w tych mam, nie? Ja nie lubię po prostu takich zwyczajnych jakichś takich, nie wiem, takich jakichś bardzo przy uchu, które nic nie wnoszą w ogóle, no jakoś, nie wiem, no nie lubię. Lubię, jak się coś dzieje, no po prostu jakoś, jak najczęściej jest tak, że jestem dość skromna i lubię skromne rzeczy, tak akurat jeśli chodzi o biżuterię, to lubię, jak się coś dzieje. Dobra. I czwarte kolczyki, moje drogie panie, to są kolczyki bardzo ładne. Proszę bardzo. Śliczne kółeczka. Malutkie, ale słuchajcie, jednocześnie bardzo szerokie. W sensie dosyć szerokie. Więc one rzeczywiście się odznaczają. Rzeczywiście tutaj widać, że coś jest. Tutaj jest naprawdę konkretny jakiś piesek tutaj próbuje coś mówić też. One są konkretne bardzo, więc mimo że małe, to jednak powiem Wam, że no mają coś. Zaraz zobaczycie, jak wyglądają na moim uchu. Zobaczcie sobie. No, patrzcie. Prawda? Prawda, że śliczne? No naprawdę malutkie, ale kurczę, coś mają takiego w sobie, że no, to są takie po prostu szerokie, nie? Że tutaj szersze, tu węższe, a tutaj mają rzeczywiście, no konkretny kolczyk. No konkretny kolczyk, no umówmy się. I teraz jakbym nawet je zostawiła tego jednego, to jeszcze pokażę Wam jedną rzecz, którą kupiłam, a mianowicie jest to, moje drogie panie, naszyjnik.
Zaraz Wam pokażę, co ja tu zakupiłam. Słuchajcie, zakupiłam sobie taki naszyjniczek, który jest podwójny. Czekajcie, tylko muszę go ułożyć, żeby Wam pokazać. O, widzicie, zobaczcie, co tu się dzieje, widzicie? O, jest to coś takiego. Składa się z dwóch części. Jedna to jest taki łańcuszek z kuleczkami, a druga to jest taki po prostu łańcuszek prosty. Proszę bardzo. Moi drodzy, proszę bardzo, proszę bardzo. Tylko że teraz akurat mam taką bluzkę, że to muszę tak zrobić, żebyście mogli zobaczyć. O, widzicie? Mam taką akurat bluzkę, że to tak średnio wygląda, bo ta bluzka akurat ma taki dekolt głupi. No ale zobaczcie, jak to wygląda. Widzicie? Tu jest jedno, tu jest drugie, takie kuleczki. No ładnie. I nawet z tym łańcuszkiem w sumie się też prezentuje dobrze. No bo tak to jak tak zrobię, no to ta bluzka zastawia to, więc to jest bez sensu. Już można tak wystawić, ale nie, zastawia. Zawsze tu zastawia, więc ten dekolt akurat się nie nadaje do tego naszyjnika, ale jak tak zrobię sobie, o tutaj dekolt uczynię, to zobaczcie. No, tak wygląda. Piękny jest. No, piękny, piękny. No więc tak, słuchajcie, takie sobie rzeczy zakupiłam. Bardzo jestem ciekawa Waszej opinii. Jestem ciekawa, będę sobie ściągać i do Was mówić. Jestem bardzo ciekawa, które przypadły Wam najbardziej do gustu. Dajcie mi koniecznie znać, bo naprawdę mnie to ciekawi. Które Wam się najbardziej podobają, które Wam się najbardziej podobają na mnie, bo to jest bardzo ciekawe. Każdy z Was ma jakieś tam swoje zdanie, swoją opinię, więc to jest dla mnie bardzo ciekawe. Dajcie mi koniecznie znać. Bardzo lubię Wasze opinie. Lubię po prostu wiedzieć, co myślicie. Poczekajcie, jeszcze tylko to ściągnę. Lubię Wasze opinie, ponieważ dzięki temu też jest tak, że wiecie, no dowiaduję się jakby też, jakie macie zdanie, nie? Co Wam się podoba z tego. No, czekajcie, o dobra, jest. <gasps> Jezu, co ja zrobiłam? Ściągnęłam nie to, co chciałam. O litości. Ściągnęłam swój łańcuszek, słuchajcie. Dobra, z moim medalikiem. Nie łańcuszek chciałam ściągnąć, tylko to chciałam ściągnąć. Chwyciłam nie to, co trzeba. O, jest. To było bardzo proste do ściągnięcia. No, więc bardzo Was proszę, dajcie koniecznie znać, która rzecz, które kolczyki, no i oraz czy łańcuszek Wam się bardzo podoba, czy tylko troszkę, czy wcale.
I które kolczyki są Waszym faworytem i w których uważacie, że jest mi najlepiej. To mnie ciekawi. Przy czym powiem Wam, że ja sobie chyba zostawię wszystkie. Mam taką chęć, ale i trochę posłucham Waszych opinii, bo jestem ciekawa. Może tak być, że powiecie mi, jakieś takie te Wasze opinie będą, że mnie przekonają do czegoś. Wiem, że to są subiektywne opinie, ale jednocześnie wiecie, no jeżeli ileś osób tak mówi jakoś tam i się to zgadza, w sensie wiecie, ileś osób tak mówi, nie? Czyli się to zgadza z ilomaś osobami, no to szczerze powiedziawszy, warto tego posłuchać. Więc moje drogie panie, bo myślę, że tutaj głównie panie się będą wypowiadały, no nie mogę tego zapiąć, dobra, szkoda czasu. Więc moje drogie panie, czekam na wasze opinie. Absolutnie czekam. Dobra. I jeszcze pokażę Wam zaraz moje trzecie zakupy. Byłam w Bath and Body Works, ponieważ koleżanka, a właściwie moja przyjaciółka Renia powiedziała mi, że jest taka promocja, ale ona się już chyba skończyła, ta promocja, chociaż zaglądnijcie, bo nie wiem. 3 plus 3, czyli w sensie, że 3 produkty kupujecie i 3 równorzędnej wartości lub niższej są za złotówkę. I tak chyba to jakoś było. I słuchajcie, kupiłam sobie 3 rzeczy, znaczy, bo my się z Renią po prostu podzieliłyśmy, ona sobie wybrała jakieś swoje rzeczy, ja swoje. W każdym razie kupiłam sobie, słuchajcie, taką serię, tam jest taka seria, muszę ten łańcuszek zaraz założyć, tam jest taka seria Róża Jaśmin, to jest taka ich klasyczna bardzo seria. Ja sobie z tej serii kupiłam mgiełkę, taką małą, mgiełka do ciała po prostu. Powiem Wam, że zapach jest cudny. Naprawdę przepiękny zapach. Bardzo, bardzo mi się podoba. Fajna, mała, wiecie, do torebki schować, no naprawdę super. Z tej serii jest również duża. Ona ma chyba tam 140 ileś mililitrów, no ona kosztuje drożej, bo ta duża kosztuje 109, a ta chyba 30, nie, 49 bodajże. Więc tak. Kupiłam do tego z tej samej serii żel pod prysznic. W ogóle bardzo mi się <laughs> podobają te ich butelki, bo one są takie fajne, takie kryształkowe, ładne. Natomiast wiecie co, no ja generalnie nie używam, rzadko używam takich żeli. Prześlicznie pachnie, no po prostu taka ładna seria. Biegnijcie koniecznie sobie zobaczyć tą serię, bo jest przepiękna. Ja generalnie nie używam takich, jak wiecie, używam raczej naturalne rzeczy, natomiast od czasu do czasu, dla przyjemności po prostu kupiłam sobie taki żel. Robię to bardzo rzadko. I słuchajcie, i całkiem przypadkowo, kiedy wybierałam te rzeczy, bo wybierałam je dla siebie i właśnie dla Reni, Reni nie było przy tym, musiałam wybrać jeszcze jakąś jedną rzecz i nie mogłam się zdecydować, a właściwie dwie. I słuchajcie, wybrałam przepiękną mgiełkę. Nie mam tej mgiełki tutaj, bo to była mgiełka Reni. Mgiełka paczuli. Słuchajcie, Co za zapach! Ja się zakochałam w tej mgiełce i ja koniecznie muszę pobiegnąć do Buff i muszę sobie kupić jeszcze jedną. Być może też taką małą, albo już tą większą paczuli. Strasznie mi się podoba ten zapach, jest prześliczny. Ona sobie kupiła, tam są dwa rodzaje tej mgiełki. Jedna to jest z drobinkami, tak się ślicznie mieni. No ja nie chcę takich rzeczy raczej używać, bo one jednak no mimo wszystko są trochę plastikowe. Więc już nie chcę na to ciało tam, wiecie, niczego takiego nakładać. Natomiast jest też z tego samego, z tej samej serii, tylko zwykła bez drobinek. Więc ja chcę sobie kupić tą bez drobinek. Natomiast z tego paczuli kupiłam sobie krem do rąk. Normalnie tych kremów nie opłaca się kupować, bo one są bardzo małe, mega małe, kosztują chyba 39 zł, więc to się kompletnie nie opłaca. Natomiast, Jezu, jaki to jest cudny zapach. Prześliczny jest ten zapach paczuli. To jest, wiecie co, to jest taki elegancki zapach. Kojarzy mi się to z taką księżniczką, z taką... Jezu, po prostu już widzę te wiecie, ten... No super, gra, niech żyje zgrabność. Już widzę, słuchajcie, ten, wiecie, taki zamek, wiecie, królewski. Widzę już, wiecie, tam siebie taką w takiej sukni pięknej i do tego te perfumy. Jezu, po prostu wow, nie, normalnie wow, <laughs> już mnie podniosła fantazja. Także muszę Wam powiedzieć, że seria bardzo, bardzo fajna. I jedna, i druga, i ta róża jaśmin, i ta paczuli. Jeśli jakby macie gdzieś buffa, albo jak nie macie, to można na pewno przez internet. Mówię Wam, że coś cudownego. Ten zapach róża jaśmin to jest zapach, który ja myślę, że się będzie podobał większości ludziom. Pani mi powiedziała w sklepie, że nie było takiego kogoś, kto przyszedł i powiedział, że ten zapach jest brzydki. A ja byłam pierwsza, która na początku powiedziała, no taki sobie. Pani mówi, o, to jest Pani pierwszą osobą, która tak powiedziała. Wie Pani, no ja jestem oryginalna, to możliwe, że to nie zdziwi mnie to. Ale potem, słuchajcie, powąchałam to już tak dokładnie drugi raz i wtedy się już zakochałam. Naprawdę. Prześliczny zapach. Natomiast no paczuli to jest absolutnie, to już jest w ogóle absolutnie królewski, iście cudowny. No. Słuchajcie, moje drogie. Moi drodzy, moje drogie. Na tym będę kończyła. To są już chyba wszystkie moje zakupy, jakie ostatnio poczyniłam. Znaczy nie, jeszcze nie ostatnie, ale już tak z takich dla siebie stricte, to już chyba ostatnie, bo tak to kupuję jeszcze teraz dużo różnych rzeczy takich, wiecie, do domu, jakieś tam chemiczne rzeczy, ale to Wam pokażę pewnie w jakimś innym odcinku. Kupuję jakieś tam przyprawy, no to takie, wiecie, rzeczy tego typu, natomiast coś tam ze sklepu ze zdrową żywnością, no takie, wiecie, takie jakieś zakupy, ale to już domowe. To na pewno też będzie jakiś taki haul. Natomiast chciałam się podzielić z Wami tymi zakupami, które są stricte dla mnie. Bardzo się z nich cieszę, jestem szczęśliwa.
Że sprawiam sobie taką przyjemność. Należy mi się absolutnie bardzo, bardzo, bardzo. I Was też zachęcam do tego, abyście sobie sprawiali taką przyjemność dla siebie, znaczy taką, jakąś przyjemność, taką, jaką sobie wybierzecie. To jest bardzo ważne, żeby się rozpieszczać, żeby od czasu do czasu zrobić coś fantastycznego dla siebie. Naprawdę uwierzcie mi, że to dużo daje, poprawia nastrój, no jakoś tak, nie wiem, można bardziej siebie pokochać. No wszystkie, same plusy. Także serdecznie Wam to polecam. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to przynajmniej jakaś mała rzecz raz na jakiś czas. Żegnam się już z Wami w takim razie, bo myślę, że ten odcinek będzie takim właśnie odcinkiem, bo jest dość długi, dużo się nagadałam. Spędziliście sobie ze mną czas, pooglądaliście mnie w różnych rzeczach. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!